Hej, witam was wszystkich, ja nazywam się Vino i tym razem pykam sobie w MW3, które jest zajebiste i rozpierdala serce me. Śmiało mogę powiedzieć, że naprawdę jest zajebistą gierką i naprawdę cieszę się, że udało mi się o niej troszeczkę przypomnieć. Ale ogólnie, zanim cokolwiek opowiem o moich pierwszych wrażeniach, no pierwszych wrażeniach po takiej długiej przerwie związanych z MW3, to materiał, który przygotowałem na dzisiaj, może no dobra, nie tyle co materiał, ale chodzi tutaj o osobę, która nazywa się VGamer. Mati. VGamer był wcześniej, teraz jest Mati, zapamiętajcie, VGamer wcześniej, teraz jest Mati, zapamiętajcie, dobra. Wszyscy użytkownicy PS3 naprawdę powinni go kojarzyć, bo jest to jeden z chyba, nie wiem, z najbardziej uzdolnionych młodych talentów, jeżeli chodzi o koda, Moab za Moabem i tak dalej, i tak dalej, aż po prostu pozazdrościć. No wiecie co, gdybym był 10 lat młodszy, to ja bym wam pokazał tutaj, wiecie o co chodzi, no zajebiście by było, nie? No dobra, ja mogę szczerze powiedzieć, że jestem na średnim poziomie, jeżeli chodzi o koda. No dobra, tak mogę powiedzieć. <laughs> Haha. Ale dobra, jeżeli o to chodzi, to jest mój pierwszy gameplay od bardzo długiego czasu, więc naprawdę nie oczekujcie tutaj ode mnie jakiegoś rzeźniczenia. Tak jak już wspomniałem, głównym tematem jest właśnie VGamer, który miał kiedyś kanał, nagrywał zajebiste filmiki, nagrywał Moaby i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo uzdolniony gracz, bardzo fajne komentarze, bardzo dobre gameplaye, naprawdę styl i sposób poruszania się, jego sposób poruszania się po mapie i ogólnie ten właśnie, nie wiem, widowiskowość jego gameplayów naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. A przynajmniej takie jest moje zdanie. I był sobie na YouTubie, zniknął, teraz powrócił. Oczywiście wszystko on osobiście sam wyjaśni, bo przesłał mi filmik, dał mi filmik, który bardzo prosił, żebym wrzucił na swój kanał. Można powiedzieć, że troszeczkę, żebym go tak zareklamował, może polecił, ale zrobiłem to tylko dlatego, nie, że to jest jakiś byle jaki gracz, tylko naprawdę jest to również mój znajomy kolega, przyjaciel, mogę tak śmiało powiedzieć, nie tylko YouTube'owy ogólnie, mimo tego, że właśnie gra na PS3, a jestem użytkownikiem Xboxa, no ale ja naprawdę nie mam z tym żadnego problemu, jeżeli, nie wiem, znajdzie się ktoś zajebisty, kto gra, nie wiem, na Sega Saturn, czy też na Pegasusie, to naprawdę nie mam nic przeciwko temu, nie jestem jakimś tam, że o, grasz na PS3 czy na PC-cie, to jesteś fiutem i w ogóle nie lubię cię. Nie, ja nie mam z tym żadnych problemów, więc czy jest to Xbox, czy to jest PS3, to akurat nie mam z tym żadnych problemów, ale VGamer, czyli Mati, więc utworzył nowy kanał, powrócił na YouTube'a z nowym materiałem, po prostu z nowym przesłaniem do nowych widzów, żeby nabyć właśnie jakichś tych nowych widzów właśnie. O Jezus, jak to fajnie brzmi. Więc naprawdę polecam, abyście wstąpili na jego kanał. Naprawdę ma zajebiste materiały. Ja osobiście go polecam i no wiadomo, no jak vino kogoś poleca, to musi być zajebisty, nie? <laughs> Nie no, żartuję. Naprawdę polecam i filmik, który właśnie mnie przysłał, jest związany z MW3, jest to moab, bardzo szybki, krótki moab i troszeczkę on sam się wypowie na temat, czemu zniknął i czemu się znowu pojawił na YouTubie, więc naprawdę zapraszam. To będzie, nie wiem, dosłownie 3 minuty zaraz po moim gameplayu, więc zostańcie ze mną, albo zostańcie z nami, mogę tak śmiało powiedzieć. I ogólnie co chciałem powiedzieć związanego z MW3, to tak jak już wspomniałem, bardzo dawno grałem w tą gierkę, bardzo dawno, może z 6 miesięcy temu ostatni raz. I muszę powiedzieć, że no, jest zajebista ta gierka, fajnie, jak to fajnie brzmi, tak troszeczkę po wiejsku, zajebista jest ta gierka, nie? Jest bardzo fajna i bardzo lubię w nią grać. Więc dobrze, troszeczkę po wieśniacku to zabrzmiało, ale muszę szczerze powiedzieć, że nie wiem, odkryłem sens grania na konsoli, jeżeli chodzi o koda, bo Black Ops 2 jest naprawdę beznadziejny. Na początku byłem ogólnie wielkim obrońcą Black Ops 2, bo kiedy ta gra pojawiła się na rynku i pojawiły się pierwsze filmiki na YouTubie, to byłem wielkim obrońcą Black Ops 2. Mówiłem, nie, ta gra jest zajebista, czemu tak mówicie? Jakie lag compensation, co wy pierdolicie, to wszystko jest ściema. Ta gra jest naprawdę zajebista. I nagle po kilku miesiącach grania w tą gierkę przekonałem się naprawdę, no tak mnie wkurwiła, no masakra. Grałem w różne kody, grałem we wszystkie kody od, nie wiem, od kiedy zacząłem, można powiedzieć, trzymać pada w ręku, czy też, nie wiem, dobra, nie przesadzam, była to wtedy klawiatura, bo kiedy wyszło Call of Duty część numero uno związane z drugą wojną światową i z tymi tematami, to wtedy była klawiatura, więc nie będę kłamał. I muszę powiedzieć, że tak jak właśnie Black Ops 2 mnie wkurwiło, no to tak żadna gra mnie nigdy wcześniej nie wkurwiła. Naprawdę. Muszę to przyznać. Na pewno będę próbował nadal grać w Black Ops 2. Na pewno, nie wiem, wydaje mi się, że nagram jeszcze jakiś filmik, nagram jakiś w miarę dobry gameplay na mój kanał związany z Black Ops 2, ale na pewno nie będzie to mój priorytet i no, trochę to zajmie czasu, zanim znowu po prostu, nie wiem, odwidzi mi się nie wiem, MW3 czy też Black Ops, które uwielbiam, no Black Ops część pierwsza, no kocham tą grę, po prostu jest miodzio, uwielbiam, kocham i oddałbym życie za to, żeby Black Ops 1 zawsze było Black Ops 1. No i dobra, więc MW3 jest zajebiste. Oczywiście jeżeli ktoś, nie wiem, zapomniał o tej gierce, to naprawdę polecam wrzucić ją z powrotem do połknięcia przez swoją konsolę i odpalenie właśnie tego, nie wiem, Team Deathmatchu czy dominację. No dobra, nieważne. Więc to jest filmik Matiego, na który właśnie wcześniej zapraszałem i no w sumie, no zapraszam, oglądajcie. Dzięki, nara.
Hej, siemanko ludziska, widzimy się dzisiaj w kolejnym gameplayu, tym razem będzie to jakby tutaj urywek Moaba na mapce Dome za CR-em. No dobra, więc jeśli mój głos jest wam znajomy, tak, wróciłem do YouTube'a, to ja VGamer aka Wezu, jeśli nie pamiętacie Imwezu, czy też vGamer98 z poprzedniego YouTube'a, tak, wiem, miałem już nie nagrywać, zamknąłem kanał, sorry jeszcze raz, że bez wytłumaczenia, ale może teraz to zrobię. Więc tak, odszedłem od YouTube'a głównie dlatego, że miałem tam mało czasu, kończyła się szkoła, miałem trochę lipną cenę, musiałem je poprawić, tam rodzice się spinali ogólnie o to wszystko. I po prostu myślałem, że sprzedam tę nagrywarkę, że nie będę miał na to czasu, bo na PS4 będę chciał, ale mam tam PS4 już prawie preordera dogadanego. I więc nagrywarki nie sprzedałem po prostu, no jakby wracam do tego YouTube'a pod nową formą, taką jak tutaj możecie zobaczyć. Mam nadzieję, że ci, którzy mi pomagają, wielka piona dla nich, że pozwalają mi, żeby tam te 600 widzów sobie o mnie przypomniało, czy tam już chyba 650, nie wiem, nie pamiętam serio, żebyście sobie o mnie przypomnieli, że może, znaczy, że dowiedzieli się, że wróciłem, że jeśli lubiliście mnie oglądać, no to zapraszam was na mój kanał i cóż, dajcie mi suba, jeśli po prostu zachęciłem was nowych, starych widzów, po prostu chciałbym, żebyście do mnie wrócili, chciałbym odbudować tamtą jakby nie tyle co relację, tylko chciałem odbudować tamto grono, które mnie oglądało. Na YouTubie jestem chyba bodajże teraz czwarty dzień, tam mam intro już wszystko, nie wiem, w tym filmiku jak mogliście zauważyć, więc wszystko ładnie idzie. Jeśli te gameplaye nowe się wam spodobają i te stare się wam podobały, no to wbijajcie na mój kanał i jeszcze raz bardzo dziękuję tym, którzy nie zapomnieli o mnie, tak jak wielu, parę osób no serio zapomniało o mnie, mówili, że ja im tam pomagałem, trzymałem z nimi, oni nagle się wykręcają do mnie dupą, kiedy trzeba, co trzeba, ale właśnie dzięki tym, którzy to wstawiają, właśnie to są w porządku ludzie, że nie zapomnieli, nawet jeśli nie ja ich pomogłem, ale kiedyś z nimi trzymałem, miałem z nimi jakikolwiek kontakt, oni mi pomagali czy coś, wielkie dzięki, pamiętam, no, że po prostu miałem jakby dużą promocję. No i jeszcze taką jedną główną przyczyną, znaczy podprzyczyną, czemu zamknąłem ten kanał na YouTubie, była taka spina z użytkownikiem Dezonite, że zarzucił mi, że ja mam kupionych widzów. Nie, po prostu ludziska, ja już mu to udowodniłem, on jakby potwierdził to, zamknął się w sobie, przeprosił mnie w jednym filmiku, nie wiem czy pamiętacie, że ja miałem tych kupionych widzów, a mu to udowodniłem i po prostu chodziło tam o to, że ja miałem jakby polecenie, znaczy w moim filmie wstawił właśnie polski gracz, DJ Maolat i z tego co pamiętam Świder albo Jezu, nie pamiętam już kto. Jeśli... Sorry, nie pamiętam. I po prostu przybyło mi 97 widzów. Nie, ci widzowie nie byli kupieni, ponieważ pod filmikami ta ilość wyświetleń była jakby proporcjonalnie zgodna do ilości z moimi subami, a więc nie no, nie wiem co powiedzieć. Po prostu wróciłem, ludziska, wbijajcie na mój kanał, jeśli nie pamiętacie. Wielka piona dla was, siemano.